Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Rozwiąż równanie x do trzeciej minus siedem x kwadrat minus cztery x plus dwadzieścia osiem równa się zero. W tym zadaniu musimy pogrupować elementy w takie dwie grupy. I wtedy mamy tak, z pierwszej grupy wyłączamy x kwadrat przed nawias, będzie x odjąć siedem. Z drugiej grupy wyłączamy minus cztery, też będzie x odjąć siedem w nawiasie, równa się zero. No i mamy wspólny czynnik. Ten wspólny czynnik x odjąć siedem wyłączamy, a w drugim nawiasie spisujemy to, co zostało, czyli x kwadrat odjąć cztery równa się zero i przyrównujemy do zera pierwszy nawias i drugi nawias, czyli x minus siedem równa się zero, czyli x równa się siedem, a to będzie x kwadrat minus cztery równa się zero, x kwadrat równa się cztery, czyli x równa się dwa lub x równa się minus dwa, bo równanie kwadratowe w takiej postaci ma dwa rozwiązania, jedno ujemne, drugie dodatnie. Czyli odpowiedzią jest x należący do zbioru. Może być minus dwójką, dwójką lub siódemką, to jest zbiór rozwiązań.